Witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Cities: Skylines 2. Plan na dzisiaj to uzupełnić te tereny tutaj. Także zacząłbym może od przeprowadzenia tej drogi gdzieś tak dotąd. Zobaczmy, jak to w ogóle tutaj wygląda. Z tego miejsca, <laughs> czy my to tak zmierzymy? Nie za bardzo. Ale my tu mamy jakieś takie cztery kratki. Więc to by musiało wychodzić gdzieś tak stąd. Ajajaj, to chyba będzie ciężko zrobić. Może w takim razie inaczej, bo my po tej stronie mamy prostą drogę, tak? W sumie tutaj też jest kawałek prostej drogi. Powiedzmy, że jakoś tak dotąd. Więc gdybym wyprowadził coś takiego, tu są wtedy trzy kratki. No ale dobrze, tak, mają być właśnie trzy kratki. Patrzmy na to. Dwie są zabudowane, jedna pusta. Czyli to by było coś takiego. I teraz to się powinno tak naprawdę dosyć łatwo udać. Dochodzimy po prostu do tej linii pomocniczej i to sobie łączymy. Jak to wygląda? Dwie kratki przy głównej drodze, tam nie ma tak naprawdę teraz żadnej kratki. A czy gdybym ja na przykład zrobił tutaj jakąś ścieżkę, może bez przyciągania, spróbujmy przeprowadzić coś takiego. Okej, to wtedy te dwie kratki przeskakują tam. Bardzo, bardzo dobrze. Także ja to sobie zrobiłem do końca i teraz zamalujemy tutaj te sklepy. To są sklepy wysokiego zagęszczenia, tylko ja bym nie chciał europejskich, tylko amerykańskie. Zaznaczamy. Raz, dwa, trzy, cztery oraz pięć. Tylko tu mi się jeszcze jedna rzecz nie podoba. Ja nie chcę, żebyście się budowali do tej drogi. Nie, nie, nie. To musimy wyburzyć i proszę mi się budować w tamtym kierunku. O, tak to ma wyglądać. Dobrze, co dalej? Co tu się stało? Tu mamy chyba jakąś kolizję, tak. Taki motocykl jest na torach. Ten samochód tutaj tak stoi i mieliśmy też chyba jeszcze coś dalej. Chyba mieliśmy, tak, teraz już nie mamy. A to nie jest korek, tylko oni tutaj parkują. No dobra. Także przeszedłbym może w te okolice. I tutaj, podobnie jak po tej stronie, chciałbym mieć właśnie takie pojedyncze budynki, troszeczkę pooddzielane. Czy to jakimś parkiem, czy to jakąś ścieżką, czy to jakimś parkingiem. No i właśnie możemy zacząć od parkingu. Bierzemy taki mały i ja bym go wstawił na przykład tutaj i weźmy od razu też jakiś park. Może na przykład takie boisko do koszykówki. Okej. I teraz bierzemy takie domy o średniej gęstości zaludnienia. Jeden wstawimy sobie tu. Dalej, coś takiego w tym miejscu. Oczywiście zostawiamy jakąś tutaj kratkę odstępu. A ten to mi się nie wybudował tak, jakbym chciał. Nie chcemy dwóch, tylko chcemy jeden. Także ten odstęp będzie troszkę większy. Tutaj może być coś takiego głębszego. No i dalej jedziemy tędy. Kolejny taki duży, kratka odstępu. Dalej, na przykład coś węższego. Po tej stronie na 3, żeby to przejście było tutaj takie równe. Tak oraz tak. Teraz przy tej drodze, a możemy zrobić troszkę zabudowy mieszanej. Niech to będzie takie przyległe do siebie.
A w tych kratkach dajmy jeszcze jakiś sklep. Także teraz chodniki. Możemy to zrobić z przejściem dla pieszych, ale po tej stronie to raczej przejścia bym nie robił, bo dosłownie kawałeczek dalej już jest. Czyli tylko coś takiego. Dobra, do tego przejeżdżamy tutaj przez środek i łączymy się z tą główną drogą. Czy przejście? Raczej nie, mamy kawałek dalej. Także tylko coś takiego. Później pomiędzy tymi budynkami i także bez przejścia. Czy to już wszystko? Jeszcze nie, ponieważ możemy przejechać jeszcze tędy. Tu mi narzekacie na to, że nie można dojechać, ale właśnie, to jest ciekawe, bo mamy też takie budynki na przykład tu i też nie da się dojechać na tyły. Dalej, w tych okolicach. Czy ja serio mam wam robić tutaj jakąś drogę, żeby ona tędy przechodziła? Czy wam raczej chodzi o to, że to jest pod takim kątem i wy się tutaj spodziewaliście drogi? Może to rozwiążemy w takim razie taką uliczką. No zobaczmy, gdybym ja zrobił uliczkę w ten sposób, ale też tak, żebym tego nie zburzył. O, coś takiego i teraz to działa. Także trzeba chyba robić takie podjazdy. Niestety ucierpiał na tym ten budynek, no ale trudno. Także ci chociaż będą mieli podjazd. Chyba że ten podjazd zrobimy w ogóle z takiego deptaka. Ale może nie, bo po pierwsze to nam wyburzy te budynki, czy tam ten budynek, a po drugie pewnie wtedy też te samochody nie będą mogły podjechać, więc bez czegoś takiego. A tutaj co możemy zrobić? Tak naprawdę podobnie, czyli z tego miejsca przechodzimy z taką ścieżką, to znaczy nie ścieżką, tylko z taką uliczką tutaj, no i to działa. Cudownie. Wróćmy jeszcze w takim razie w te okolice i tu będzie trzeba zrobić podobnie, czyli z tego miejsca tak, podłączyć się do tej drogi i nikt już nie narzeka. Także możemy wrócić do chodników. Taki chodnik przechodziłby sobie jakoś za tym budynkiem i podłączył się na przykład do tej uliczki. Dalej, tutaj musimy pójść trochę krzywo, żeby ominąć te sklepy i możemy się podłączyć do tej drogi. Co jeszcze tutaj mamy? Za dużo tych przejść dla pieszych. Spróbujmy się na przykład jednego pozbyć. O, dużo lepiej. Także idziemy dalej. Tutaj. Co ja bym tu zrobił? Może znowu jakaś taka uliczka, na przykład za tym parkingiem. No i to byśmy mogli tak naprawdę połączyć. Niech oni sobie jakoś tutaj przejeżdżają. A czy przejeżdżamy też obok tego hotelu? Tak naprawdę możemy, pewnie, żeby też jakieś bloki mogły tutaj stać. Tego się pozbywamy, no i ja bym przy tych drogach już po prostu coś budował. Zacznijmy może od takiej zabudowy mieszanej. Całe to dalej, przy tej szkole, to wszystko też może być w zabudowie mieszanej. Przy parkingu to dalibyśmy tanie mieszkania. Mamy w ogóle na to zapotrzebowanie? Tak, mamy. Najmniejsze to teraz jest właśnie na te średnie domy. Także zrobimy tutaj na przykład coś takiego na 4 kratki. A czy wybuduje się 1 na 5 kratek? O, nawet się wybudował. Bardzo dobrze. Dalej coś takiego na 3 i jeszcze jakieś sklepy.
Tutaj, dalej tutaj. Te krateczki też można zasklepić oraz zasklepimy jeszcze coś tutaj. Oczywiście cały czas staram się pamiętać, gdzie tu jeszcze jakieś chodniki będą. Przy głównej drodze to ja dałbym po prostu sklepy. Tak, jest tutaj zielono, będą klienci, więc czemu by nie. Też jest na to zapotrzebowanie i przy okazji nikt w okolicach nie narzeka. Nie mamy tych komunikatów. Tutaj niby coś jest, za mało klientów. No ale to jest tak naprawdę jeden sklep, no i jak wybudujemy coś jeszcze w tym lesie, to wtedy powinno być dobrze. Tutaj problemów nie stwierdzam. Spróbujmy teraz przeprowadzić te chodniki, czyli coś takiego do tego miejsca. To by było jedno. Dalej, tu oczywiście mi narzekacie na brak podjazdu. Najprawdopodobniej będziecie chcieli to tu, tak? Zobaczmy, zobaczmy, jakoś tak stąd dotąd, taki krzywy podjazd. No nie, to nie pomaga. Ja bym po prostu poczekał, aż to się wybuduje. Prąd, prąd, prąd. Czyżbym to ja coś zepsuł, czy nie? Nie widzę tutaj teraz żadnej informacji o jakimś zatorze. Dostępność mamy, tak, produkujemy 641, zużywamy tylko 222. Więc najprawdopodobniej to było przez to, że ja wyburzyłem tę drogę i oni się na chwilę odłączyli. Wróćmy jeszcze do tych chodników. Przeciśniemy się jakoś tędy. Zobaczmy, zobaczmy. To znaczy ja tutaj jestem w stanie chyba poświęcić ten sklep. Tak, ten chodnik to jednak ważna rzecz, a sklepik może być mniejszy. Tutaj do środka to już raczej nie wejdziemy, nie. Tu zostawimy taki zwykły zielony plac. Także teraz zajmijmy się jeszcze tym. Tanie mieszkania, a niech będą. W takich kratkach tutaj i tutaj. Dobra, to się już wybudowało, więc ja teraz chcę zobaczyć, gdzie wy chcecie tej drogi. W tym miejscu, czyli to by trzeba dać jakoś tak zamiast tego sklepiku. No dobra, niech będzie, ale żeby tamci mieli podjazd. Może tak być, a czy tu zmieścimy jeszcze sklepik? Niestety nie. Tutaj to ja pomieszczę jeszcze jakieś drzewka. Uda się? Okej, jakieś się tutaj zmieściło. I do tego jeszcze parę takich krzaczków. Drzewa to możemy też dać na przykład tutaj w środku. Dwa takie dęby. Do tego jakieś świerki, może taki orzesznik, nie wiem czy to już stawiałem, możliwe, że kiedyś jakieś pojedyncze. No i weźmy jeszcze taką sosnę, tak, tak, tak. No i do tego takie krzaczki, ale krzaczki to ja wziąłbym już i postawił takim po prostu pędzlem, żeby one tam wszędzie sobie rosły, tam gdzie nie kliknę czymś innym. Jeszcze podostawiałem trochę drzew na tym osiedlu właśnie w takich pozostałych pustych miejscach. Dobrze, także to mamy, więc wróćmy teraz może tutaj, ponieważ zostawiłem takie chodniki, no i to nie wygląda zbyt pięknie. Także to wszystko jest po prostu do wyburzenia, ale mamy takie tutaj odstępy. To znaczy tutaj nie musiałoby być aż tyle odstępów, ponieważ tutaj mógłby być sklep. Wyburzmy to i niech to się wybuduje. Dalej, co jeszcze? Tutaj też by się mogło coś wybudować. Burzymy, niech się buduje. Ale w pozostałych miejscach to już raczej nic się nie zmieści. No właśnie. Także w tych pustych przestrzeniach to ja chciałbym mieć takie ścieżki.
Coś takiego jeszcze. Później zmieścimy się tu. A gdzie my mamy najbliższy przystanek tramwajowy tak w ogóle? W tym miejscu. Czy jest sens robić coś jeszcze tu? Raczej nie, bo dosłownie kawałek dalej jest kolejny. Nie, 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 bez takich. Tego byłoby po prostu za dużo, no ale wiadomo, jak ktoś chce sobie podejść na tę główną drogę, to niech to zrobi. No i podobnie jak to wygląda tutaj, też dosadzę jeszcze trochę tych drzew. No i to także mamy już gotowe. Co teraz, co teraz? Zostawmy może jeszcze te tereny tutaj, za tą szkołą, a przeszlibyśmy może gdzieś tu, w okolice tej drogi krajowej. I wiecie co? Ja się tak zastanawiam, czy w ogóle nie zostawić tej drogi krajowej tak, jak ona jest. No bo po co mi tutaj coś więcej? Serio? 6 pasów? Przecież tam prawie nikt nie jeździ. Ja nie wiem, czy te 6 pasów w ogóle jest potrzebne tutaj w centrum. Taka droga to mogłaby się bardziej przydać gdzieś między wieżowcami, a nie na dojeździe. Więc może ja bym to trochę posprzątał. Tutaj to może damy jakąś czteropasmową, albo inaczej, może nie tu, żebym już nie musiał tego wszystkiego przestawiać, ale zróbmy to tak. Tutaj zrobimy sobie taki dodatkowy wjazd. No i właśnie, za skrzyżowaniem to droga się już może zmienić. Tylko może nie od razu na taką super wąską, tylko dalibyśmy na przykład autostradę czteropasmową, o, żeby dało się tutaj zjechać na ten jeden. Jeśli będę coś tutaj chciał kiedyś budować, no to najwyżej sobie to zamienimy na taką z kratkami. Na razie niech tu będzie po prostu coś takiego. Czy ja ostatnio nie mówiłem coś o dostawieniu jeszcze jakiejś jednej szkoły spełniającej warunki 19 600, pojemność 18 tysięcy? I w sumie jeszcze jedna rzecz. Ja nie zaznaczyłem sobie, w której dzielnicy one mają działać. Także może ja to teraz nadrobię. Ta szkoła ma działać tylko tutaj. Tutaj też macie działać, tylko tak oraz to. Dobra, dobra, to chyba już mieliśmy zaznaczone, tak, nowe miasto. Zobaczmy jeszcze, gdzie są szkoły. Raz, dwa, trzy, cztery podstawówki. Tutaj mamy liceum. Je też chcemy przypisać tylko do tego miasta. Szkoła pomaturalna też tylko w tym mieście. Politechnika mogą chodzić wszyscy. Tylko jeszcze jedna ważna rzecz, ponieważ to miasto trzeba by teraz rozszerzyć jeszcze, jeszcze dalej, żeby ogarnąć tych wszystkich mieszkańców. To też możemy sobie tutaj przesunąć. Dobrze, tak może być. Wam co się dzieje? Czy ja tutaj miałem jakieś podłączenie? Aha, akurat w tym miejscu się z tym podłączyłem. Także musimy to przeprowadzić jeszcze kawałek dalej. A prąd jest podłączony? Też niestety nie. Także zejdźmy sobie pod ziemię i podłączmy się tu. Chociaż to już chyba tak naprawdę nie jest potrzebne. No nie, bo połączenia mamy tu porobione, mamy też taką drogę. No ale niech to już sobie tam będzie. Pod ziemią to tak naprawdę nie przeszkadza. Wracamy do tych szkół, ponieważ jeszcze jedną chciałbym zmieścić i mi się wydaje, że zrobimy to sobie jakoś gdzieś w tych okolicach, żeby z tego osiedla mieli trochę bliżej. Co wy na to, żeby na przykład wykorzystać też te tereny tutaj po drugiej stronie? Bo ten teren to nawet jest taki dosyć prosty. Gdybym ja go jeszcze bardziej tutaj wyrównał, przejedźmy sobie tak, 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 tak. Coś takiego, tutaj może być tak naprawdę taka półeczka, co nie? Gdzieś tak do tych przewodów.
Chociaż to nawet nie musi być jakaś bardzo widoczna półka, ponieważ to sobie możemy wygładzić i tego nie będzie aż tak bardzo widać. Okej, widać to tak naprawdę tylko to, że te przewody są w takich dziwnych dołkach, ale ja bym zaproponował tutaj coś takiego. Wyburzymy te przewody do którego miejsca? No powiedzmy, że jakoś tutaj do lasu. To możemy sobie jeszcze raz tutaj wygładzić. No a te przewody, tak jak to mamy tutaj wcześniej, przeprowadzimy pod ziemią i połączymy się z tym. Dobrze, także teraz bierzemy taką drogę czteropasmową dwujezdniową i przejeżdżamy sobie tutaj dalej. Czyli mamy takie skrzyżowanie. Czy ja tu bym chciał jakieś rondo? Może i by fajnie wyglądało, ale stawiając tutaj rondo, to burzymy niestety te budynki. Te takie mniejsze przy skrzyżowaniu. Czy to by bardzo przeszkadzało? To znaczy ja może powiem tak. Poczekajmy. Będą korki, będziemy burzyć budynki. Na razie niech sobie będą. Aż tak mi nie przeszkadzają. No i co? Od tej drogi moglibyśmy jeszcze odjechać, chociaż może nie aż tak blisko tego skrzyżowania. Nie, nie, nie. To by musiało być trochę dalej. Może na przykład jakaś taka prosta droga. Tutaj w sumie też możemy zrobić skrzyżowanie, pewnie. No i przy tym zmieściłaby mi się teraz chyba jakaś podstawówka, tak? Może bliżej tamtej drogi. Pięknie. Jeśli chodzi o dobudówki, to ja bym dał tylko coś takiego. Park bardzo mi nie jest potrzebny, klinika też nie. Także ta szkoła mi się tu idealnie mieści. Gorzej będzie, gdybym kiedyś chciał poszerzyć tę drogę. Chociaż na taką czteropasmową pewnie by się udało. Dać to bardziej po lewej, no i przejdzie. Także tym się bardzo nie przejmujmy, a jak nie, no to też mogę całą szkołę przenieść. Ale dzisiaj jakoś bardzo bym się tymi okolicami nie zajmował. To sobie zostawimy na kiedyś. Dzisiaj mi chodziło przede wszystkim o tę szkołę, żeby tutaj taka kolejna stała. Możemy jeszcze wybrać, że macie działać w tych okolicach. Niedobrze, niedobrze. Problemy z wodą i zator sieci energetycznej. No dobra, ale tam już ten zator był cały czas. A czy ten transformator nie daje rady? To znaczy on daje radę, ale tu jest tylko jedna droga, pod którą może płynąć 40 MW. Jeśli chcemy to ominąć, to ja muszę się podłączyć do tego miejsca, tak? Jakoś na przykład tutaj i zrobić taki dodatkowy przewód, który by na przykład zasilił nam to od innej strony. Przejdźmy może jakoś naokoło tego i podłączymy się do tej drogi, tak? I teraz część prądu popłynie tamtędy, zasili wtedy te okolice. Ale i tak się obawiam, że niedługo będzie trzeba postawić kolejny transformator. Pewnie tak. No a problemy z wodą to były najprawdopodobniej przez to, że tutaj nie było prądu. No, zgadza się. Także tym się teraz nie zajmujemy, ponieważ chciałbym się zająć tymi terenami. No i jak my to tutaj zrobimy?
Czy robimy podobnie jak tutaj kawałek wcześniej, czyli bez takich przejazdów? No, to nawet fajnie wygląda, bo wtedy te budynki mogą być tak blisko siebie. No zobaczmy, na przykład jakaś taka droga za tą szkołą przejechałaby sobie tak, chociaż te kratki to wyglądają paskudnie. Spróbujmy może z tej strony, o, jakoś dalej od szkoły. Podłączmy się tak i te kratki wyglądają jeszcze gorzej, bo idą pod jakimś kątem. Coś się tutaj dzieje, coś tu chyba jest zepsute, a gdybym przeszedł tylko na takim fragmencie, 90 stopni, no nie, po prostu ta droga jest krzywa. To ja w takim razie do niej tego nie mogę robić. Jeśli chcemy, to zróbmy to na przykład stąd. I teraz jak przeprowadzę to tak, no to powiedzmy, że te kratki są chociaż równoległe. Nie są idealne, bo się nie stykają. No chyba, że coś jeszcze tutaj spróbujemy. Gdzie my to wcześniej mieliśmy? W tym miejscu, a gdybym przeszedł na przykład jakoś tak, to wtedy trochę szkoda mi tego terenu przy szkole, bo nic tu nie postawię. No to może po drugiej stronie. Coś takiego, wtedy mamy trzy kratki, a jakby to wyglądało tutaj, też się robi taki odstęp. Dobra, wróćmy do tego, co było. Czyli jakoś tutaj, tak, dwie kratki przy szkole, potem jedziemy tak i łączymy się do tej drogi. Dobrze, niech będzie. Teraz. Zabudowa mieszana, czyli i mieszkania, i sklepy. Dojeżdżamy tak oraz z tej strony coś takiego do szkoły. Jak byśmy to chcieli tutaj? Bo te kratki to są tak trochę pomieszane. Te są do tej drogi, a te są do tamtej. No chyba, że tutaj nic takiego nie będę budował. Możemy wstawić, no nie wiem, skatepark albo coś większego. To akurat nie jest większe, a coś w tym stylu. To jest za duże, to jest za duże. Basen miejski też mi nie pasuje. Mogłoby być teoretycznie coś takiego. Zabierze nam to trochę więcej kratek, ale myślę, że fajnie tu będzie wyglądało. I skoro i tak straciliśmy tutaj te kratki, to ja bym przeprowadził na przykład jakieś przejście dla pieszych, ale bez przejść. Okej, tak może być, a obok parku to dosadzę jeszcze jakieś roślinki. Z drzewami było tutaj ciężko, także mamy tylko krzaczki. Ci się już tutaj fajnie pobudowali, także teraz jeszcze zobaczmy, co by się dało zrobić za szkołą. No i w takim miejscu to po prostu najbardziej by mi pasowały takie małe sklepiki. Tylko nie podobają mi się jeszcze te kratki. Tutaj robimy taki chodnik. Okej, i teraz nam to fajnie przeskoczyło. Możemy to zamalować i teraz jak wyburzę ten chodnik, to powinna się odzyskać jedna kratka. Czyli jak wyburzę to, to będziemy mieli budynek aż do skrzyżowania. Super. Jedziemy dalej. Łączymy to z tym. I tutaj w sumie powstało takie fajne miejsce, żeby czym się uzupełnić. Niekoniecznie zwykłymi budynkami. No ale co, znowu taki park? No nie. Tu bym potrzebował czegoś, co po prostu idealnie wejdzie. No i nic takiego tutaj niestety nie ma. No to może po prostu wstawimy sobie ten basen. No on nie jest taki duży, ale jakoś może tutaj będzie wyglądał. Okej, niech mają coś takiego.
No i co? Raczej w takich okolicach to jakaś niższa zabudowa. Spróbujmy. Małe sklepiki tutaj, dalej małe na trzy kratki. Szkoda, że te kratki mi tu nie przeskoczyły, chyba że to jakoś wymusimy. Czy taka ścieżka pomoże? O, dobra. To możemy w takim razie dać dalej i teraz jak wyburzę to, to te kratki no niestety nie przeskoczą. A gdybym zrobił coś takiego krótkiego, nie. To tutaj zostaje. Takie coś nie pomoże. Dobra, niech będzie przejście, bo może uda mi się na przykład przecisnąć jeszcze taki chodnik pomiędzy tym wszystkim. Niestety nie. Ale co mi się na pewno uda, to jakieś przejście tędy i teraz tutaj obok tego basenu. Super. No, także zawsze tu będzie trochę ciekawiej. Tych dróg to ja bym się już pozbył. To byśmy zostawili tak. I tutaj znowu chciałbym mieć taką ścianę. I będzie to ściana też z takiej zabudowy mieszanej. Jedziemy, jedziemy, jedziemy do tego miejsca. No i jedziemy też dalej z tą drogą. Podjeżdżamy jakoś tu i zaraz bym to jakoś łączył. Coś takiego. Tutaj 90 stopni i teraz spróbujmy jakoś tak oraz tak. No dobrze, także delikatny odstęp od tego, gdybyśmy to kiedyś chcieli jakoś poszerzać. My tu mamy jeszcze klinikę, tak? Czy ją by się dało jakoś rozbudować? Zajezdnia dla karetek, możemy to postawić. Dobudówka skrzydła, właśnie. Bardziej chodzi mi o coś takiego. Coś, co mi tutaj przyblokuje ten teren. Także ja bym to od razu może postawił jakoś tak. Można niby też dawać kolejne dobudówki, ale ja bym nie przesadzał. Niech to zostanie już w ten sposób. No i co zrobimy za tą kliniką? Raczej coś małego, tak, już trzymajmy tutaj ten środeczek właśnie taki niższy, bez wysokich budynków. No tylko co, znowu sklepy, czy na przykład spróbujemy dać jakieś domy? Domy, tak w centrum miasta, no teoretycznie parę mogłoby być, co nie? No możemy spróbować. Zaznaczmy tutaj coś takiego. Aha, tylko że to jest niestety do tamtej drogi, także ja bym się chciał jednak pozbyć tych kratek i niech one przeskoczą mi tu. Tylko też jestem ciekawy, czy w ogóle takie domki się tu wybudują, bo warunki dla stref mieszkalnych to są tutaj po prostu tragiczne. No coś się obawiam, że nic z tego nie będzie. Dobra, zostawimy sobie domki na kiedyś. Tutaj to po prostu postawię standardowo sklepy. Jesteśmy w centrum, także niech tego będzie dużo. To też możemy zamalować na niebiesko. Tutaj jakiś taki sklepik. A przy głównej drodze, w sensie tutaj, w okolicach głównej drogi, to zaraz zobaczymy, co by się jeszcze zmieściło. Raczej nie mieszkania, nie, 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 tutaj może być trochę głośno. Jak już coś, to niech tu będzie na przykład jakiś taki większy sklep, a ewentualnie jakiś parking, no nie wiem, nie, tu się chyba nie zmieści. Dobra, parking najwyżej gdzie indziej. Może po tej stronie jakiś podziemny sobie kiedyś damy. Tak jeszcze sprawdzę. O, mamy miejsca w podstawówce, super, to mi się podoba.
Dalej, dalej. Tu mamy coś takiego, że jest taki pas zieleni, ale tu bym raczej go nie kontynuował. To jest po prostu zbyt dobre miejsce na jakichś mieszkańców. Także znowu bierzemy taką zabudowę mieszaną, tak, mieszaną. Jednak to jest najlepsze, bo nie dość, że mamy mnóstwo mieszkań, to jeszcze przy okazji są jakieś sklepy. Dajemy to tak, ale i tak będzie tutaj właśnie trochę takiego pustego terenu, więc ja bym tutaj jakieś właśnie roślinki podosadzał. Także trochę tych roślin mamy, dodałem też je tutaj w tych okolicach. Dobrze, co dalej? Tu jest jeszcze taki pusty teren. Może ja go nie zabuduję, co wy na to? Też sobie zostawimy taki zielony, tylko może nie po prostu same drzewa, tylko wstawimy jeszcze jakiś taki mały park. O, mały plac zabaw, idealnie. Gdzie go dajemy? Tutaj czy bardziej tu? A może być jakoś tak właśnie przy tym skrzyżowaniu. Do tego weźmy jeszcze jakiś taki chodnik, wyjdziemy sobie stąd, dojdziemy tam. A czy możemy iść po tym betonie? A możemy, więc niech tutaj mają piesi jakiś skrót. No a cały ten teren też bym tutaj jakoś zazielenił. No i to mamy zazielenione. Też zazieleniłem sobie te tereny tutaj w tych okolicach, w okolicach kliniki. A czy ja tu dobrze widzę? Tak, ludzie z tego korzystają, także bardzo dobry skrót im tutaj zrobiłem. Niestety muszą <laughs> chodzić tak naokoło. No, domyślam się, że w rzeczywistości nikt by się tak nie przejmował, albo prawie nikt, i by po prostu przeszedł prosto. No ale dobra, już nie będę tutaj na końcu robił przejścia. Nie, nie, nie. Co mogę zrobić z przejściem, to na przykład jedno usunąć, bo tutaj też ich mamy troszeczkę za dużo. O, wystarczy takie jedno. Gdzie jeszcze mamy taką sytuację? W tym miejscu też by jedno wystarczyło. Tutaj wszędzie raczej jest już dobrze. No to co? Brakuje mi jeszcze czegoś w tym miejscu. Ale co? Będziemy stawiać jakieś sklepy? No dobra, możemy tu jeszcze taki jeden postawić. Nie wiem, może drugi, chociaż nie, to jest już za blisko, bez przesady. Czy na przykład takie bariery akustyczne miałyby tutaj sens? Mogłyby mieć, pewnie. Możemy to postawić, zawsze będzie trochę ciszej na tym osiedlu. Także coś takiego. No a tutaj to chyba też to się skończy na tym, że ja po prostu te tereny zazielenię. No i pięknie, mamy tutaj zielono. Coś tu widziałem, że mamy jakieś koreczki. Tak, ustawiają nam się, ponieważ chcą wjechać tam do miasta. Sygnalizacja jest, także ja bym się jej pozbył, no i będziemy obserwować. Tutaj też jeździ tramwaj, więc no wiadomo, większe zamieszanie niż normalnie. Co jeszcze, co jeszcze? W oczekiwaniu na karawan. Zobaczmy, gdzie my tutaj mamy najbliżej jakieś krematorium. To jest klinika, krematorium jest tu. No to ja myślę, że można by postawić jeszcze jakieś jedno. O, i to jest dobre miejsce. Pamiętacie, mówiłem, że nie mam pomysłu, co teraz tutaj postawić. No to właśnie, może być krematorium. Po prostu idealne miejsce, żeby oni sobie tutaj wyjechali i pojechali gdzieś do miasta. I tak w ogóle się zastanawiam, czy to by nie było też dobre miejsce na jakiś cmentarz.
Na przykład właśnie tu. No bo co ciekawego możemy postawić w takich okolicach? No niby by można jeszcze więcej tych szeregowych budynków. No a zobaczmy, gdzie by mi się ten cmentarz zmieścił tutaj dalej. Czy on wejdzie jakoś tam? Wyłączmy sobie może przyciąganie, obróćmy go. I czy on się zmieści między drogą a stacją rozrządową? No niestety brakuje troszeczkę miejsca. Ajdź, ale to tak dosłownie kawałeczka. Także jego to by trzeba postawić po prostu tu, a ewentualnie gdybyśmy chcieli mieć więcej tych domów szeregowych, to moglibyśmy je schować za stacją rozrządową. Ewentualnie tam będą jakieś zwykłe domy, niekoniecznie szeregowe. Zobaczymy, zobaczymy. Tylko że my tu mamy nakładające się obiekty i to jest przez tę taką dziwną ścieżkę. Może ja to spróbuję naprawić, co wy na to? Niech to będzie jednak zrobione jakoś lepiej. Może dzisiaj się uda, stąd dotąd, okej, udało się. Szybko poszło, serio. Ostatnio jak to robiłem, to nie mieliśmy tego zakrętu. Tutaj była końcówka, więc było trochę ciężej. Także wstawiamy tutaj taki gigantyczny cmentarz. No piękne miejsce, właśnie będzie sobie tutaj można podjechać kawałek za miasto. A czy to byśmy jeszcze jakoś ulepszyli? Świątynia, tam to się już raczej nie zmieści, mogłaby tu. Takie coś też nie tam, w razie czego tutaj, a takiego mauzoleum to może bym nie stawiał. W sumie, czy cokolwiek z tego jest mi potrzebne na takim cmentarzu? Wszystko to mamy na cmentarzu w tamtej części, więc tutaj niech będzie po prostu cmentarz, taki prosty. Tak będzie najlepiej. A czy zmieścimy się jeszcze na przykład z drogą? Czy tu się uda jakoś wyjechać? Tylko że ja bym chciał wyjechać prosto. Spróbujmy może tędy. Wyłączmy przyciąganie do kratek, ewentualnie do boków budynków. I teraz mamy tutaj 90 stopni. Okej. No to jedziemy dalej. Omijamy cały ten cmentarz i robimy przejazd tędy i moglibyśmy się podłączyć do tamtej drogi. Jest równo, jest równo. Także niech to wygląda tak. Skoro już tutaj jestem, to może jeszcze poprawię parę rzeczy, które teraz zauważyłem. Pierwsze co? Tutaj nie ma przejścia. I obawiam się, że go nie będzie, ponieważ jest za mało miejsca i ja takiej krótkiej ścieżki nie zrobię. No niedobrze. A po drugiej stronie coś takiego się uda? Tak, tutaj akurat się uda. Dobrze, także możecie sobie przechodzić. Czy gdzieś jeszcze coś takiego? Tutaj jakiś chodnik pomiędzy tymi domkami. Nie chciałbym żadnego uszkodzić, także jak się nie da, to nie. Ale na przykład tutaj powinno się zmieścić, tak? Taki prosty chodnik podłączy się do tamtej drogi, przejdziemy tędy i podłączymy się do tego, także też jakiś taki skrót. Możemy też zrobić podobnie po tej stronie, czyli równolegle do tego. Tutaj jeszcze jakieś połączenie? W sumie, no nie wiem. Czy jak ja bym to wyprowadził stąd? No nie, tego tutaj nie wyprowadzę. To musi być po prostu tak, a to niech tak zostanie, trudno. No i z tego miejsca możemy podejść pod takim kątem i na przykład obok jeszcze tego domku. Także też taki chodniczek mamy, trochę krzywy, Ale tak naprawdę może być taki krzywy, ponieważ prosty chodnik to ja mogę zrobić po tej stronie, za tą zabudową mieszaną. Przechodzimy tak, dochodzimy do drogi i tutaj na końcu podłączymy się gdzie? W ten sposób. O, dobrze. I może uda się jeszcze zrobić coś takiego. Chociaż to wygląda paskudnie. Także bez czegoś takiego, to jak już coś, to zrobimy o, w tym stylu, a może nie? Jeszcze inaczej, może tak? Dobra, no niech będzie. Co ja tu jeszcze widzę? Idealne miejsce na jakieś stragany na przykład ze zniczami. Pewnie, tutaj mogą właśnie tym handlować. No i tutaj za cmentarzem także. Dobrze, także trochę takich sklepów. I jeszcze bym może popracował nad zielenią. Zasadzę tutaj właśnie jakieś drzewa pomiędzy tymi budynkami. No i proszę bardzo, mamy tutaj pięknie zielono, jakieś krzaczki, jakieś drzewka. Mam nadzieję, że podobał wam się ten odcinek. Mamy zabudowaną coraz bardziej te okolice. Jeszcze troszkę pustego jest tu. Jeśli podobał wam się ten odcinek, no to koniecznie zostawcie łapeczkę w górę. Trzymajcie się i do następnego razu. Pa, pa. Cześć, cześć.